Pomarańczowe siemano widzowie, dzisiaj nagrywamy moje wakacje. Tutaj jestem z dziadkiem i babcią.
O, kąpią się, zobacz, zobacz, kąpią się.
Wow, tam się kąpią, nie wiem, czy widzicie, widzowie, ale ktoś tam morsuje, tak to się nazywa.
No. Dzieckiem chyba jest.
I ogólnie to są moje wakacje.
Sam? Nie, nie on. Z kobietą.
Tylko zapomniałem wziąć mojej maski gówno w dzikości. Jest trochę problem, będę tak chodzić, ale tak też może być chyba. No i jest okej. I w ogóle ogólnie zrobiłem sobie survivala na wakacje, żebym się nie nudził. I ogólnie na tym survivalu mam już wszystko diamentowy enchanting na 30 level, ale nie mogę zrobić 30 levela, widzowie. I ogólnie, no, to tyle z ogłoszeń parafialnych. I to będzie już drugi odcinek, bo był short, więc rozsiądźcie się wygodnie, weźcie sobie jakieś chipsy, popcorn, możecie...
Oski, patrz tam, wyszli z wody.
Wyszli widzowie. I ogólnie, no i to tyle będzie. Weźcie się sobie jakieś chipsy, popcorn.
Osi, szybko.
No i oglądajcie, jak tu się bawimy nad morzem z rodzinką. A, nie chcecie. O! Poczekajcie, zrobię cięcie, jak idziemy, żeby się spytać tutaj babci i dziadka, czy mogę im twarz pokazywać. Wychodzą tam widzowie, widzicie? Nie wiem, czy widzicie, ale tam te dwie osoby z morza, kurde, morsują. A tak się nie robi chyba.
Robi się tak, robi.
A, to... Poczekajcie widzowie, szybkie cięcie. I rezultaty są takie, że dziadkowi mogę, a babci nie. To dziadek taką ma twarz. Hej dziadek. Przywitaj się z widzami. Halo. Witasz się?
No witam się, halo.
I ogólnie lecimy sobie tutaj z maratonem moje wakacje. Mam 10 dni. Ogólnie plany są takie, że zrobię z Molo odcinek, z Nightmare'a. Jak będzie ciemno odcinek, już short był, jak było ciemno, to jeszcze chyba zrobię shorta, jak będzie jasno. Czyli teraz, jak skończę ten film. I
Osi, babci dziadkowi
no.
Zobacz, jacy czerwoni z tej wody.
zdjęcie.
Okej, to widzowie, widzowie, tutaj jest dziadek, ale ogólnie zrobię jeszcze z molo, z miasta, no Nightmare'owy film, no i shorta jasno. No i zobaczymy, jak to wyleci. Jeszcze z hotelu zrobię filmik, widzowie, ogólnie. No i tak to będzie z tym wszystkim.
I ogólnie no tak to będzie z tym wszystkim. Ja tu sobie mój komin poprawię. Jestem bandyta, widzowie, bandyta.
No, a to co jest, to przemyśleli.
No i ogólnie no to tak będzie z tymi wakacjami.
Teraz był
Jest bardzo, bardzo spoko.
Kończ.
Kończ, co kończ? Nie będę nic tu kończył, to ma być poważny film z moich wakacji. Tak, widzowie. Na razie to widzowie będziemy obserwować piękne morze. Morze piękne. No bo nie wszyscy są teraz na wakacjach. I piasek tam ze śniegiem może, nie wiem czy ktoś tak był. Ja jestem pierwszy raz, tam idzie sobie mewa taka mała. Tu leć mewa, widzowie, leć mewa.
Tam na słupku
Jest tutaj morze piękne i tam
ta czarna czapla.
czarna czapla.
na słupku jest czapla czarna. Jest takie mega duże morze, nie wiem, super. Widzowie, jak będzie pod tym filmem dobijemy 300 subów, to jak pod tym filmem dobijemy 300 subów, to widzowie dotknę wody, już dotykałem poza nagrywaniem, ale piany, wody nie dotykałem.
Kończ.
Czy to można zaliczyć jako morsowanie? Nie, tam jest mewa na tabliczce, ale jako dotknięcie, ale, no tak, są boje.
Ponad bojem.
Ej, dawajcie dotknę boi. Wiem, że to będzie takie, wiecie, fal, albo nie. Stanę na boi, patrzcie widzowie. Staję na boi, ale bez przesady tutaj trzeba uciekać przed falami, bo oczywiście dopiero będzie widzowie na 300 subów dotknięcie wody. No, jest fajnie. Daj mi, babcia mówi, żebym kończył, ale to tam nie, ej, tam jest coś. Tam jest jakiś zabawowy plac. Nie wiem, ogólnie wy tak dziwnie widzicie, bo to pewnie u was jest jakieś 10 metrów, a u mnie to są jakieś 2 metry. Czekajcie widzowie, przybliżę. No teraz, no. Dobra, jest za blisko. Widzowie, lecę do nich. Tutaj dziadek zrobi fikołka, który ma 65 lat, tyle samo babcia i ogólnie zrobi fikołka, waży 95 kilo i zrobi fikołka dla was widzowie, chyba, jak się zgodzi. Ej, dziadek, zrobisz fikołka dla widzów?
No.
Piękny fikołek, widzowie, trzeba zostawić łapkę dla dziadka. Łapkę, procent łapkę trzeba zostawić, widzowie.
Ej, patrzcie, ile was, widzowie. Ale ty ogólnie to ten dziadek zrobił fikołka, więc docencie to łapką w górę i subem.
Zobacz, jaka huśtawka fajna, Oskar. Chodź, idziemy, Oskar.
W ogóle patrzcie, jaka huśtawa.
Zrobimy.
Zdjęcie.
Lecimy na nią. Na huśtawę. Na huśtawę lecimy. Na huśtawę. Lecimy na huśtawę. Huśtawa jest. Siedzona. Opieskowana. To ja nie wiem, czy siadam. Nie, ale mogę jej dotknąć dla was, widzowie. Ale fajna jest.
Nie da się siadać, Oskar.
Tutaj jakaś Beach Box Kołobrzeg. Beach Box Kołobrzeg. Box plaży?
Luka, no, tak nawet.
O, ty, a mogę? Mogę na tym stanąć? Jakby... Dziadek, mogę na tym stanąć?
No, jak się nie przewrócisz?
Dobra, staję na tym, widzowie, dla was. Docencie to subem. Docencie to subem. Dobra, jestem na tym. Patrzcie, widzowie, jestem na tym.
A może.
Tutaj będę
Obróć się w drugą stronę.
w drugą stronę, bo musi być widok na piękne morze, widzowie.
Oskar, widziu.
Dobra, widzowie, ja tutaj zdejmę telefon tak niżej, żeby zdjęcie wyszło. Albo najlepiej to cięcie. Ogólnie teraz złażę z tego, widzowie, złażę. Dobra. Nie umiesz nic innego mówić niż os x kończ. Dobra, nieważne. Tam jest morze, przybliżę wam morze. Kurde, obróciłem kamerę. Dobrze, że maski nie widzowie. Dobra. No jest piękne morze. Tu jest jakieś coś. Patrzcie, jak daleko tam można sięgać. Jeszcze niebo piękne, bezchmurne. <laughs> Tam kombinuje babcia. A dziadek ją próbuje zdjęcie zrobić. A tu się świeci to. Tam coś próbują zrobić. Nie wiem, tam coś jest. Tam są jakieś... Ej, widzowie, zobaczymy, czy się do tego zmieszczę XD. Dobra, widzowie, lecimy do tego. Lecimy. Oni tam kombinują coś, ale lecimy. Chyba widzieliście babci tę głowę, ale tu ten. Pewnie się nie da tego dobrze zapauzować. Ledwo co widzieliście, więc to chyba mi wybaczy to. Ej, XD, jakie to jest małe, nie? Widzowie, ja nie wiem jeszcze, patrzcie. Ale to dopiero będzie chyba kiedy indziej. Więc pomarańczowe żegnanko, na.